Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kanale Niepoprawny Dyplomata. Przy mikrofonie Mikołaj Teperek. Moi drodzy, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego długo zapowiadana konferencja prasowa prezydenta Donalda Trumpa na temat, na temat e, liberalizacji, a raczej uwolnienia Waszyngtonu, miasta Waszyngton, stolicy U S A, od bezdomności, przestępczości, gangów i tak dalej. Czy Waszyngton ma problemy z przestępczością? Ma. Czy jest lepiej niż trzydzieści lat temu? Tak, jest lepiej. Ile mieszka osób? sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset trzy osoby mieszka w D C według cenzusu z dwudziestego dwudziestego, z czego czterdzieści pięć procent około to Afroamerykanie, trzydzieści sześć przecinek trzy procent biali, dwanaście procent Latino. Przestępczość wśród nastolatków plus dwadzieścia procent rok do roku, ale i tak jest lepiej niż w dwudziestym. Także D C, miasto, które jest oderwane od całej reszty Ameryki, nie tak jak Nowy Jork, co prawda, ale oczywiście co? Trzy głosy elektorskie, ale mają tylko jednego reprezentanta, który zresztą w Izbie głosować nie może. Senatorów nie wybierają. Ile jest bezdomnych? Różne szacunki. trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt dwie osoby na rok dwa tysiące dwudziesty. Obecnie coś między pięć tysięcy a dziewięć ponad tysięcy w całym obszarze metropolitarnym miasta Waszyngton. Czemu o tym mówimy? Ponieważ ostatnio jeden z pracowników Dodge, Doge o pseudonimie Wielkie Jaja, nawet w radiu to powiedziałem.
Tutaj przywołał też przykład pracownika Doge o pseudonimie Wielkie Jaja, który został pobity w zeszłym tygodniu.
Został pobity w trakcie takiej interwencji. On próbował interweniować w, w, na, jak był świadkiem takie, takiego czegoś, co się nazywa carjacking. To, to jest, jakby to wytłumaczyć. Carjacking to jest taki, to nie jest taka zwykła kradzież auta, to jest taki rozbój z użyciem przemocy lub groźby przemocy w celu odebrania pojazdu, czyli to jest mniej więcej to, co możecie kojarzyć z gry G T A, tak? To jest carjacking, to nie jest zwykła kradzież mm, samochodu, tylko to jest taka brutalna kradzież samochodu, czy przy użyciu, nie wiem, z pistoletem, z bronią w ręku, tak można tak powiedzieć. Pytanie, skoro D C nie jest stanem, to czy Donald Trump może legalnie wysłać tam Gwardię Narodową? Tak, i nawet jest o wiele łatwiej mu to zrobić, bo w normalnej sytuacji, gdy prezydent chce wysłać gwardię do któregoś ze stanów, musi być to na prośbę gubernatora, a skoro D C nie ma gubernatora, tylko ma burmistrz, burmistrzem D C jest Muriel Bowser, też czarnoskóra, No to chyba, że w wyjątkach takich jak Insurrection Act, to dopiero wtedy. To musi być na prośbę. To jest to, co Gavin Newsom w czerwcu nie chciał pozwolić Trumpowi na zrobienie, bo uznał, że dochodzi do jeszcze większej eskalacji. A jednak burdel został ogarnięty. Czy i tak teraz będzie z Waszyngtonem? Musimy się przyjrzeć do tego z kilku perspektyw, przede wszystkim taką najważniejszą, ideologiczną, republikańską i także taką ideologiczną Donaldo Trumpową i także tego, skąd w ogóle się wziął ten syf w D C, skoro i tak jest lepiej. Ale miałem taką, teraz robiłem wywiad dla Tok F M i ja im powiedziałem, no dobra, ale jak jesteś w D C, przelatujesz na Dulles International Airport, idziesz sobie, wychodzisz na miasto, masz obok Kapitolu hotel, idziesz pod Kapitol na środku nocy, Reflection Pool w środku nocy, przepięknie podświetlone miasto, najważniejsze urzędy, pobiegać sobie, super i, i, i czysto i w ogóle, nie? Tylko to jest samo centrum Waszyngtonu. Przejdziecie się piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut na piechotę od Kapitolu do zwykłego sklepu spożywczego i nagle robi się czarno. I nagle robi się niebezpiecznie. czterdzieści pięć procent czarnych mieszka w D C. Trochę więcej niż w wielu amerykańskich miastach. Przypadek? No właśnie, pytanie, co do tego doprowadziło? Przede wszystkim to, że w ogóle ktoś pozwolił jeszcze w latach sześćdziesiątych na budowanie chociażby dzielnic z osiedlami, jak to się mówi, socjalnymi, komunalnymi, e, które potem były w ogóle niedbane. Lata osiemdziesiąte to jest już Reagan, War on Drugs, e, główny hotspot e, targu, utargu e, krakiem. E, bogaci z Arlington, e, dzieci bogatych, e, dzieci wysoko postawionych urzędników chociażby, e, ale to kokaina, a crack to już czarni na przykład, bo był tańszy. E, cały system narkotykowy miał powstać, War on Drugs, po to, żeby piętnować przecież czarnych, no ale także takie kwestie kredytowe, różne rzeczy. Tak, oczywiście, to wszystko wina e, systemu. No i co robi Trump? Trump powołuje się na, moi drodzy, sekcję czterdziestą D C e, Home Rule Act e, i przejmuje federalnie policję miejską w Waszyngtonie, która idzie pod pieczę Pam Bondi, która jest szefową Departamentu Sprawiedliwości oraz prokurator generalnym, generalną Stanów Zjednoczonych. Do tego na ulicę ma także iść trochę więcej funkcjonariuszy F B I. Na samej konferencji prasowej spotkali się w ogóle ci najbardziej zainteresowani, czyli Kash Patel, szef F B I, Pam Bondi z Departamentu Sprawiedliwości, parę też innych istotnych osób, bo co ciekawe, ale wrócę, Patel, Bondi, Trump i jeszcze Pete Hegseth z De- Departamentu Obrony. I to jest w ogóle trio bez, bez Hegsetha, które było ostatnio powiązane dość mocno w tą całą aferę dotyczącą Epstein Files, ale o tym może w ogóle powinniśmy osobny odcinek zrobić. Piszcie, jeżeli chcecie, w komentarzach, ponieważ miał być konflikt między nimi, jak widzimy tutaj współpracują, ale generalnie też bardzo istotną tematem tam poruszony była kwestia prawna tego, jak sędziowie Dystryktu Kolumbii, ale też sędziowie po prostu w wielu innych też miastach, gdzie na przykład nastolatkowie nie są traktowani za przestępczość dorosłych, tak jak dorośli. Tutaj były takie postulaty, żeby to zmienić, że, że na przykład jak ktoś ma szesnaście lat, czyli od siedemnastu w dół, żeby odpowiadał podobnie jak osoba dorosła. No nie mówię o karze, karze śmierci, ale dwadzieścia pięć lat lub dożywocie za chociażby rozbój z bronią w ręku. To tutaj nawet jest carjacking, czyli nawet nie użycie broni, ale przyłożenie broni, czy przy użyciu broni z bronią na wierzchu, okradzenie kogoś z auta chociażby. Ale też kwestię tego, że wykup- wykupienie kaucji to nazwane było podczas tej konferencji prasowej jako bezgotówkowe. E, czyli nie wiem, jakiś zastaw, czy, czy, czy co dokładnie tam decydują sędziowie. To jest duży system, e, problem systemowy tego, jak jest napisane prawo i tego, jak prokuratorzy, ale także e, sędziowie się tym zajmują. I dlatego tutaj też pod pieczę e, sama zainteresowana Pam Bondi, Department of Justice i prokurator generalna U S A. Donald Trump tutaj też a propos, a bo to kwestia prawa, bo to trzeba prawo zmienić, powiedział, a widzicie, a Biden by tego nie zrobił, bo Biden by powiedział, a bo to trzeba tutaj ustawy, bo to trzeba coś tam, a ja widzicie, wszedłem i to robię. Zresztą dalej w trakcie tej konferencji prasowej było trochę innych tematów też międzynarodowych, głównie oczywiście w kontekście spotkania Putin-Trump na Alasce, ale y, dużo mimo wszystko y, o tej konferencji prasowej, bo nie chcę rozchodzić na tematy. Y, też było dość ciekawe pytanie jednego z dziennikarzy, dotyczyło tego, czy on będzie, czy Trump będzie chciał, żeby tego typu zastosowania prawne e, czy Gwardia Narodowa, F B I na ulicach, nie mówimy o I C E tutaj w tym wypadku, absolutnie to mówimy o przestępczości niezwiązanej z e, nielegalną imigracją, będą, czy będzie to kopiowane w Chicago, w Nowym Jorku, w San Francisco, w Los Angeles. Trump powiedział, że no fajnie, jakby te miasta same się posprzątały, a jeśli nie, no właśnie. No, kwestia też bezdomności, trochę wyrzucenia tych bezdomnych z, z Waszyngtonu, czyli takie odebranie też stolicy jako, jako lustro dla całego kraju. Jeżeli nie ma bezpiecznie w stolicy, no to czemu, to, to znaczy, że tak samo jest w reszcie kraju. Ale to jest prawdą, że poza tym centrum historycznym Waszyngtonu, jeżeli naprawdę pójdziecie te wspomniane wcześniej dwadzieścia trzydzieści minut na piechotę, już się robi y, trochę dziwnie. I ja o tym mówiłem, że y, w zeszłym roku byłem z Tomaszem i tam już nawet się śmiałem, że powinniśmy streama robić, iść do tych czarnych z polską wódką. Był taki polski chyba jakiś youtuber, który zrobił coś takiego i po prostu zacząć ich częstować. I mielibyśmy ciekawego streama, a oni by pomachali jeszcze pistoletami i może jeszcze teledysk byśmy nagrali. Generalnie to, to tam jest. Tak wygląda Waszyngton. I, i, i możemy mówić, że jest lepiej ze statystykami. No okej, to nie jest Nowy Jork lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, um, kiedy to burmistrzem zostawał chociażby e, kolega Trumpa, wypadł mi z głowy, e, Rudy Giuliani. E, no to tak e, ja uważam z mojego odczucia, że można w niektórych e, innych częściach D C czuć się naprawdę niebezpiecznie. Głównie mówimy tutaj o chociażby Wardzie dziewiątym, zwanym Deanwood, także Brentwood, Anacostia, Ward ósmy, U Street Corridor, Columbia Heights, Stadium Emory Shaw, Lee, Droit Park, Southwest, Downtown i Petworth, które są też często w tych różnych rankingach w, wyszczególniane, ale jak już sobie pójdziecie do Georgetown, to już będzie pięknie i tak dalej. I ja wrzucam tego typu materiały na YouTube, jakieś rolki właśnie z Georgetown, z Sausalito pod San Francisco i mówię, patrzcie, to jest Kalifornia, patrzcie, to jest Waszyngton, patrzcie, jak jest. Tak, te miejsca są i warto je pokazywać, warto je odwiedzać. Oczywiście ceny mieszkań horrendalne, ale No, jeżeli w dziewięćdziesiątych latach D C było nazywane Murder City i okej, jest lepiej, ale Trump w czasie tej konferencji prasowej powołał się chociażby na tego właśnie pracownika Doge Big Balls, Wielkie Jaja. I, i jeden z dziennikarzy, który zadawał pytanie Trumpowi, powiedział: panie prezydencie, ja sam osobiście y, zostałem zaatakowany wraz z żoną, na szczęście nic nam się nie stało. Chociaż może to nie ta historia, bo tam kilka było podanych. I, i, i cóż, no ale pytanie, skąd może się tak dziać? Ogólnie historia segregacji i ubóstwa, kryzys narkotykowy lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, struktura prawno-polityczna D C, chociaż... A, okej. Gentryfikacja i wpycha, wypychanie problemów, tak przynajmniej mówi ChatGPT, dynamiczna przebudowa centrum D C, Navy Yard, Capitol Riverfront, no tak, no tam jest fajnie w tym, akurat w yy, Wharfie tak zwanym, co prowadzi do ostrego kontrastu, ale te ostre kontrasty są w wielu miejscach, w Paryżu też. No i czynniki bieżące, pandemia COVID dziewiętnaście, no ale to też jest taka, jak ktoś miał kryzys w kowida w dwudziestym roku, no to już żadna gastronomia tego nie pamięta i, i to nie dlatego ma problemy, chyba że ktoś naprawdę tam się mocno zadłużał, chociaż pamiętajmy, że rozdawali czeki i, i co robiła czarna populacja U S A? Wydawali na pierdoły, wydawali na czekoladki szwajcarskie na przykład. Pamiętam taki artykuł, że, że kupowali PlayStation, kupowali czekolady szwajcarskie, bo, bo nigdy jej nie jedli, a zawsze chcieli. Taki luksus, nie? Lepszą whisky albo coś. Albo po prostu na pierdoły takie co zawsze. A inni na przykład kupowali bitcoina. Lepszy pomysł? I don't know. No w każdym razie też kwestią tego, że Donald Trump przejmuje poniekąd taką władzę mundurową w D C, to też jest to ideologicznie powiązane, powiedziałem o tym wcześniej, rozwinę to teraz, z tym, jak republikanie będą znowu przepisywać mapy pod kolejne wybory, tak zwany gender, e, gerry, gerrymandering e, i przepisywanie map wyborczych, przerysowywanie map wyborczych e, po to, żeby było łatwiej wygrywać, to problemem republikanów jest to, że oni nie mają już władzy w dużych miastach. I, i może to będzie dobrym, ja rozumiem tutaj jakby wiarę i ideę w to, że dobrym pomysłem może być ogarnięcie D C jako preludium do tego, ale wątpię, żeby, no nie wiem, duże miasta, Chicago, Nowy Jork Mamdani, który jest uznawany za komunistę, on będzie prawdopodobnie burmistrzem już w listopadzie wybrany w Nowym Jorku. I, i, i to jest problem republikanów, że, że oni powinni walczyć o te miasta, ale Curtis Śliwa w Nowym Jorku nie ma prawdopodobnie tak dużego i nie będzie miał tak dużego poparcia jak i Mamdani, no chyba że nam naprawdę oświecenie przyjdzie. Nie wiem, muszę znowu polecieć do Nowego Jorku, będę za tydzień, to wam dam znać, jak, jak nastroje przedwyborcze, chociaż do listopada jeszcze trochę. No to, to jest problem republikanów, nie? Nie ma już władzy w dużych miastach, duże miasta są poza kontrolą. Jedyną opcją dla Trumpa było D C, ponieważ jest to miasto, które nie jest stanem. Jest to miasto, w którym on federalnie może się powołać na ten Akt siedem czterdzieści Home Rule Act albo czterdzieści i, i, i przejąć M P D do celów federalnych. No i pokaranie właśnie wszystkich innych gubernatorów, takie ideowe pokaranie gubernatorów demokratycznych i burmistrzów demokratycznych tych miast, z którymi Trump zawsze miał na pieńku z gubernatorami demokratycznymi i burmistrzami, chociaż ostatnio zawięził swoje relacje z Ericem Adamsem, demokratą, który chyba, chyba już nim nie jest, a będzie chyba kandydował jako niezależny o reelekcję w Nowym Jorku. No, tak czy inaczej, to co mówię, to są kwestie ideologiczne też tego, że demokraci stworzyli z amerykańskich metropolii sanctuary cities. I możecie mówić, że to fajnie, że Nowojorczycy nawet mają większe I Q, bo żyją w multikulturowym mieście. I okej, o ile ten tygiel multikulturowości w Nowym Jorku jeszcze jakoś działa, to nie znaczy w nieskończoność, że tam nie będą pojawiać się gangi, że e, nielegalna imigracja, że no, słuchajcie, no w Nowym Jorku zamykają dopiero teraz ostatni hotel, w którym przetrzymywano nielegalnych imigrantów. Między innymi jeden z historycznych hotelów, hoteli Roosevelt, który w starych filmach jest po prostu majestatyczny, a teraz prawdopodobnie będzie wymagał całego gruntownego remontu. Po tym, co ten hotel przeszedł przez ostatnie pięć lat. Od właściwie lockdownów covidowych, gdy nie przyjmował gości, a przyjmował nielegalnych imigrantów. Um, i, I to są też, to jest preludium walki politycznej, nie tej, którą my znamy z telewizji, Putin, Trump, Zełenski, tylko tej walki politycznej w kontekście chociażby wyborów samorządowych.
I ja się temu będę na pewno przyglądał z dużą dozą ciekawości, a wszystkim pytającym yy, ja bym sobie zadał: panie, czy w ogóle byłeś w D C kiedyś? Poza płotem pod Białym Domem i Kapitolem. Czy, czy tylko tam pan był i w muzeum, nie wiem, yy, lotnictwa? No to jak nie, no to nic pan nie widział. Bo są miejsca. W Chicago też byłem na Southie w Chicago. Byłem na Kensington w Filadelfii. To nie są ładne obrazki. Trzeba z tym zrobić porządek w ten czy inny sposób. I, i, i od razu będzie pokazywanie Trumpa jako zamordystę imperatora. Trumpinatora. E, ale może właśnie takie czasy wymagają takiego przywództwa. Trump czy nie? Nieważne. Mi się wydaje, że taki porządek musi zrobić ktoś. I chyba on był jedyny odważny. Razem z zespołem Pam Bondi i resztą. Piszcie w komentarzach, co wy myślicie na ten temat. Zapraszam was, jak macie jakieś tematy, które chcecie, żebyśmy poruszyli, solo, czy z Tomaszem Miłoszem, to dawajcie znać. A ja od razu spróbuję, jeżeli dotrwaliście do samego końca, to na hasło Rocky dziesięć dotrzymacie dziesięć złotych zniżki na mojego nowego e-booka. Nowy Nowy Jork, przewodnik po Nowym Jorku. Bo jak wiecie, nie tylko polityka, ale też jak chcecie odwiedzić Nowy Jork, wiem, liberalne miasto, ale zanim Mamdani, Zamdani, Zohran Mamdani zostanie burmistrzem, warto je odwiedzić. Zresztą zawsze warto odwiedzić Amerykę. Nie siedźcie, tylko lećcie, bo to jest kraj kontrastów i to nie jest tylko tak, że jest ciągle bajzel, to też jest dużo ładnych, fajnych miejsc. Co mam nadzieję udowadniam tymi podcastami czy vlogami na moim kanale, tym drugim, Mikołaj Teperek. W każdym razie linki w opisie na hasło Rocky dziesięć otrzymacie dziesięć złotych zniżki na e-book Nowy Nowy Jork. Dziękuję i piszcie, jestem z, z wami cały czas. Trochę ostatnio czasu spędzamy w U S A, dlatego nie było odcinków, ale nie zapominamy o was i pozdrawiamy. Cześć.